Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Maria Creager z tej strony. Bardzo serdecznie witam i dzisiaj mam specjalny prezent dla Daniela. Prosił o Noosa Lookout, więc ma Noosa Lookout. Zawsze jak byłam malutką dziewczynką, to marzyłam o tym, żeby mieć taką w domu kabinę teleportacyjną, ale no niestety nie udało mi się. Ale z wiekiem przyszedł YouTube i z wiekiem przyszedł, co tutaj mamy? FaceTime mamy i mamy Skype'a. I dzięki temu, tym instrumentom mogę Wam pokazać to, co chcę Wam pokazać. No nie możecie tutaj, jak to się mówi, przeskoku zrobić w sekundę, ale możecie nacieszyć oczy tym widokiem. Tu mamy Pacyfik, ujście rzeki Noosy do Pacyfiku. Proszę nacieszyć oczy. To jest piękna rzeka Noosa i ja mieszkam... To jest taka góra, którą my nazywamy piramidą egipską. To jest Noosa, to jest góra w Cooroy. I ja mieszkam obok tej góry. Noosa jest no, taką rozłożystą rzeką i ona się ciągnie i ciągnie i ciągnie. I te wszystkie zakola, te wszystkie zatoczki są zabudowane w tej chwili. Ja się powolutku troszeczkę przesunę, żeby Wam pokazać więcej.
Ta några stycken. Tryck på det mörkaste området med
W tej chwili jest godzina 5:30 po południu, także słoneczko już niedługo będzie zachodziło.
Det är lättare att ner där. Prova att trycka på det ljusaste där.
Jest niesamowicie cieplutko, jest 20 chyba 8 albo około 30 stopni w tej chwili.
Ta en så kanske. Ta lite mer sol i mitten.
Nie patrzyłam. Jeszcze raz Wam pokażę ocean. Tam plaża jest oczywiście pełna, bo mamy teraz wakacje. Także dzisiaj malutki prezencik dla Was, żebyście sobie mogli nacieszyć oczy. No, te zapachy tutaj są cudowne i ja czuję się tak, jakbym żyła codziennie w raju i codziennie na wakacjach. Także chyba zasłużyłam na to, bo wszechświat mi daje z nawiązką w tej chwili. Życzę wszystkiego dobrego, pozdrawiam serdecznie, pozdrawiam cieplutko i zapraszam do subskrypcji. Dziękuję za subskrypcję i dziękuję za to, że jesteście z nami tutaj. Pozdrawiam i do zobaczenia.